Serdecznie na otwarciu skateparku. Takiej inwestycji na piątkę, bo na 555 metrach kwadratowych.
Bardzo się cieszę, że spotykamy się dzisiaj na otwarciu tego wieloletniego skateparku, można powiedzieć, bo w końcu się udało go zrealizować, ale nie udałoby się go zrealizować bez zaangażowania wielu osób, przede wszystkim tych młodych ludzi, którzy bardzo chcieli tego miejsca, żeby on był uzupełnieniem tego pump tracku, którzy wywierali na nas od lat presję na to, żeby taki obiekt powstał. No i on powstał. Jest obok pump tracku jako taka strefa ludzi młodych, młodych duchem, młodych ciałem. To też nie nasze ostatnie słowo, jeżeli chodzi o Niepołomickie Błonia. Dalszy rozwój tego terenu. W przyszłym roku prawdopodobnie już się uda boisko z bieżnią lekkoatletyczną, pełnowymiarowe piłkarskie, więc kolejny element, który ubogaci ten teren. W przyszłości też pewnie jakiś plac zabaw, więc nie mówimy ostatniego słowa, tylko dalej rozwijamy ten teren. Nie, tylko ostrożnie.
Mimo wszystko zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do towarzyszenia naszym najmłodszym przy przecinaniu. Dobrze, poczekajcie chwileczkę na sygnał.
Tyle miałem.
Przetniemy wszyscy. Panie burmistrzu, zapraszam do linii. Pani Agnieszko, panów zapraszam, bardzo proszę.
3, 4, poszło.
A ja, szanowni Państwo, zapraszam do tego, żeby się jeszcze poczęstować. Mamy dla Państwa lody, kawę, lemoniadę. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy Państwu bardzo.